Wieje, słońce świeci, <laughs> nie mam ani jak zrobić sobie zdjęcia, ani jakiegoś filmu sensownego nakręcić, ale jestem na plaży w Mondello. E, tak to wygląda tutaj. Woda jest piękna, cudny, błękitny kolor. E, bardzo ciepła, jest bardzo przyjemnie. No ponieważ jestem sama, to muszę trochę uważać, bo już mnie nawet ostrzegł ratownik, że uważa na torbę, na dokumenty, na portfel i tak dalej, więc gdzieś tam mam plecak na, e, na, na ręczniku i tak muszę zerkać, więc aż tak bardzo się tutaj nie będę rozkoszować tym pluskaniem się, muszę zerkać <laughs> na swój dobytek, żeby nie zostać bez dokumentów i bez wszystkiego. Ale jest miło, ale jest bardzo miło i a, bardzo mi się podoba.
Witajcie. Powitałam Was wcześniej krótkim nagraniem z plaży w Mondello i niestety jedynym, jaki udało mi się zrobić, bo okazało się, że mój telefon strasznie się grzeje, natychmiast się wyłącza, nie jestem w stanie kręcić filmów, więc te wysokie temperatury nie działają na niego dobrze. Pomimo wcześniejszego czyszczenia i doprowadzania do ładu telefonu, no niestety <laughs> jest jak jest, więc jedyne co, to udało mi się porobić trochę zdjęć, zwykłym aparatem także, ale głównie komórką mimo wszystko i no niestety nie byłam w stanie nic nakręcić. Próbowałam też <laughs> nakręcić swoją twarz, żeby nie było tylko gadania z łazienki, ponieważ w pokoju niestety mam bardzo mało światła. Tu jest chłodno, ale nie ma światła. W łazience jest ciepło, ale jest światło. I niestety telefon też mi się wyłączył podczas nagrania, więc no nie jestem w stanie. Więc jedyne co mój głos <laughs> i jako podkład jakieś nieliczne migawki filmów albo zdjęcia podstawie. Więc przechodząc do rzeczy, e, obiecywałam pokazywać miasto, więc niewiele z niego pokażę. Natomiast pomyślałam sobie, nie ma tego złego, bo właściwie nie to jest tematem mojego przekazu. E, Nie Palermo, nie miasto, nie co tu robić, nie co tu zwiedzać, ponieważ takich filmów mnóstwo znajdziecie w sieci profesjonalnie kręconych, więc ja nic lepszego nie zrobię. E, A Palermo jest tak naprawdę miejscem przypadkowym, ponieważ nie o to chodzi, gdzie jestem, a o to chodzi, że jestem tutaj sama i że zdobyłam się na samotny wyjazd i w dodatku nie aż taki bliski, jednak to jest ponad dwa tysiące kilometrów. I tak jak wspominałam, zawdzięczam to dwóm osobom. <laughs> Jedną z nich jest Kamila Zawłocka z kanału Zadzieram Kiece i Lecę. Jeśli nie znacie tego kanału, to odszukajcie koniecznie na YouTubie, bardzo polecam. Jest to dziewczyna świetna, która od wielu lat, siedmiu bodajże chyba, podróżuje po całym świecie i to głównie sama, więc natknęłam się na jej kanał i zaczęłam zazdrościć i strasznie podziwiać, że jest w stanie na to się zdobyć, a, a ja nie jestem w stanie wykonać nawet małego kroku.
I drugą osobą jest osoba, która we mnie wierzy, że ja sobie w różnych okolicznościach poradzę. I dlatego dzięki tym dwóm osobom, a raz sobie, że sobie na to pozwoliłam, w końcu gdzieś pojechałam dalej i pojechałam sama. I przyznam się, że mi się tak głowa otworzyła, że pojechałam zupełnie, raczej poleciałam zupełnie spontanicznie, nie latając wcześniej, nie bywając nigdzie tak naprawdę, oprócz kilku krajów ościennych, zupełnie sama, ale bez żadnego stresu. Tutaj nie było zupełnie jakiegoś tam pokonywania nie wiadomo jakiego siebie. Jakby to dokonało się wcześniej. We mnie się jakoś bardzo szybko wypracowała ta odwaga, przyszła spontaniczna decyzja, chciało mi się od jakiegoś czasu pojechać lub polecieć gdzieś. Przyszło palcem po mapie, przyszło wyszukiwanie terminów lotów i stanęło na Palermo, dlatego że akurat mi terminy lotów podpasowały i tylko dlatego. A jednocześnie jest to na tyle daleko, żeby poczuć, że jednak jest się gdzie indziej, a jednocześnie na tyle blisko, że można, że jest w ogóle sens um, polecieć tam, mając zaledwie kilka dni. Więc udało mi się to zrobić. Natomiast zawdzięczam to też sobie, że sobie w końcu pozwoliłam, że w końcu sobie zaczęłam pozwalać na czas wolny, na robienie czegoś inaczej, na bywanie w innych miejscach, na przecieranie nowych szlaków, więc sobie też jestem wdzięczna, że sobie w końcu na to pozwoliłam i okazało się, że się da i że można. <laughs> Um, więc tak jak już w kilku innych filmach, między innymi tych z auta, mówiłam, że wszystko zaczyna się w głowie i absolutnie tak, wszystko zaczyna się w głowie, ponieważ w moich okolicznościach, oprócz tego, że głowa mi się przetransformowała na więcej luzu, na poczucie, że mogę, na poczucie większej mocy, to nic więcej się takiego nie zmieniło. A teraz jak mi coś strzeli do głowy, to po prostu to robię i po prostu działam i już się nie zastanawiam i nie gdybam i nie szukam sobie problemów, tylko po prostu, po prostu robię to, na co mam ochotę i bardzo mi się to podoba. <laughs> A teraz, skoro gdzieś tam w podkładzie najprawdopodobniej lecą właśnie zdjęcia albo jakieś nieliczne urywki filmu, to wrócę do Palermo, jednak coś tam o nim opowiem, może nie za dużo, ale jednak coś. Więc po pierwsze, słyszałam, że Palermo jest brudnym miastem i muszę przyznać, że tak jest. <laughs> Ale powiem Wam, że nie mówię tego, żeby cokolwiek komukolwiek wyrzucać, albo żeby się na to skarżyć, czy żalić, czy wypominać, ale z nich brudasy nie. Po prostu przyjęłam to jako taki folklor lokalny i faktycznie jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo śmieci. Śmieci walają się wszędzie, począwszy od papierków, plastikowych butelek, puszek, odpadków z jedzenia niedokończonego, poprzez jakieś wiaderka po pracach budowlanych, a także pojemniki kilkulitrowe takie po płynach do prania, stare ubrania, fragmenty mebli, wszystko. Znajdziecie tutaj wszystko, miejscami nawet górki, jest tego naprawdę dużo. <laughs> Ale przyjęłam po prostu, że tutaj tak jest i tyle, i tyle. Wszystko przyjmowałam jak jest. Zwyczajnie. Słońce i palmy i te piękne rozpadające się kamienice, bo mi się one bardzo podobają, mi wszystko rekompensowało, więc po prostu przyjmuję, że tak mają, widocznie tak lubią, na takim są etapie, <laughs> że tak mają i tyle. Druga rzecz, ulice. Trzeba bardzo uważać, ponieważ jeżdżą tu w moim odczuciu trochę jak szaleńcy. Momentami mam wrażenie, że w sposób niekoordynowany. W Polsce człowiek na przejściu dla pieszych jest świętą krową, brzydko mówiąc, a tutaj pieszy nie ma w praktyce żadnych przywilejów. Trzeba bardzo uważać, żeby nie być potrąconym przez samochód albo skuter czy motor, których tutaj jeździ bardzo dużo. Na ulicy oprócz tego widziałam też bardzo dużo tych elektrycznych hulajnog, no, łącznie z tymi elektrycznymi wózkami inwalidzkimi. Też zdarza się ludziom jeździć tym po ulicach. Ja się dziwię, że się, że się nie boją, ale, no, ale jeżdżą, więc jest tego dużo. Byłam też zaskoczona tym, że w Polsce bardzo rzadko słyszę klakson samochodowy, a tutaj, nie wiem, może to zależy od ulicy, może akurat w takich obszarach się poruszałam, nie wiem, klaksony co chwilę. Nawet jak jestem tutaj w łazience, to słyszę nieustanne trąbienie. Po prostu to jest nieustanne trąbienie, ktoś na kogoś trąbi, więc no, jest to zupełnie, zupełnie inne niż, niż w Polsce. Co do języka, bo tutaj się wiele osób skarżyło, że Włosi nie bardzo mówią po angielsku, jest problem z dogadaniem się. Um, powiem tak, no chyba tak, chociaż ja szczerze powiedziawszy w ogóle nie miałam potrzeby dogadywania się z kimkolwiek, tak, bo jak jestem w sklepie, to po prostu płacę za produkty i tutaj nie, niewiele jest do mówienia. Jak coś zamawiam z karty, to po restauracjach za specjalnie też dużo nie chodziłam, ale nie wiem, kupowałam lody, byłam na pizzy, no bo chociaż nie jadam, nie jadam pizzy i nie jadam też mąki w ogóle, ale zrobiłam tutaj wyjątek, no, żeby zjeść pizzę we Włoszech. Więc jak się zamawia coś, no to też no, parę słów, nie trzeba jakoś dużo do dogadywania się. Na ulicy też nie, ponieważ moim przewodnikiem była mapa Google, więc też nie miałam kłopotu ani z, ze środkami transportu miejskiego, tak jak na przykład dzisiaj jechałam na plażę i jechałam autobusem, no bo wszystko mi po prostu Google powiedziało, jak się dostać, skąd, poprowadziło mnie, więc Więc szczerze powiedziawszy, to, że nie mówią po angielsku, nie jest dla mnie dużym problemem. Natomiast w muzeum, Galerii Sztuki, jak byłam, mówią i byli bardzo, bardzo tacy zapraszający i bardzo mili ta obsługa. Oprócz tego dzisiaj na plaży, plaży w Mondello pan ratownik też mówił po angielsku, bardzo dobrze mówił i no, udzielił mi kilka rad i wskazówek właśnie, żebym, żebym uważała, ponieważ jestem sama, widać, że jestem turystką i, i jednak, że, że, że kradną i można zostać bez dokumentów i bez torby, więc żeby uważać, więc tak to jest z tą komunikacją. Nie widzę w tym żadnego problemu. Co mnie zaskoczyło, że widzę w, na ulicach budki telefoniczne. Co prawda nie widziałam, żeby ktoś z nich korzystał, ale chyba one są czynne, ponieważ na tych wyświetlaczach coś tam się wyświetla. No w Polsce już od wielu, wielu lat nigdzie nie ma budek telefonicznych, one chyba zupełnie, totalnie nie funkcjonują, a tutaj jednak, jednak są. Pogoda wspaniała. Ja w Polsce od długiego czasu czuję się taka niedoświetlona i niedogrzana, ponieważ mam wrażenie, że lato trochę się przeniosło bardziej na wiosnę i kiedy zaczyna się okres wakacyjny, lipiec, sierpień, to już pogoda w Polsce bywa w kratkę. Tych ciepłych dni niekoniecznie jest aż tak dużo. Ja w końcu czuję się dogrzana i doświetlona. Ja może nie jestem miłośniczką nie wiadomo jakich upałów, ale jednak jakoś tak mam potrzebę tego słońca i zdecydowanie te dwa dni, i jeszcze jutro jest czwarty jednego dnia, jednak no, nasyci mnie, mam poczucie na przynajmniej na jakiś czas. Palmy, tak, palmy, które są wszędzie, wielkie kaktusy, które w miniaturkach oglądałam w doniczce w Polsce, tutaj mogłam zobaczyć w warunkach naturalnych, naprawdę olbrzymie. Więc dla mnie to jest egzotyka. Dla tych z Was, którzy dużo jeżdżą, podróżują po świecie, no to pff, co tam, co takiego. Na mnie, ponieważ widzę te rzeczy pierwszy raz w życiu, robi to bardzo, bardzo duże wrażenie. Kolejna rzecz, bezpieczeństwo. Niektóre osoby gdzieś tam czytałam w necie, że twierdziły, że Palermo nie jest zbyt bezpiecznym miastem. Muszę powiedzieć, że ja nie mam pojęcia, ponieważ no, w jakichś odludnych, odległych terenach no, raczej nie bywałam. Poruszałam się tam, gdzie się poruszają turyści, ale ja osobiście się czułam, no, chodziłam też jakimiś małymi, bocznymi uliczkami, gdzie było trochę bardziej pusto, ale no, za dnia i, no, i zasadniczo ja się czułam dobrze i ja się czułam bezpiecznie. Więc nie wiem, nie wiem, nie miałam żadnego lęku, <laughs> także nie miałam lęku, kiedy mi się po, po spóźnił mi się lot i musiałam potem gdzieś tam dojść od dworca kolejowego. Na szczęście blisko miałam bardzo, ale jednak gdzieś tam musiałam po tej godzinie dwudziestej trzeciej dotrzeć na miejsce mojego zakwaterowania. Ale też nie miałam zupełnie lęku. Ja w tej chwili jestem na totalnym luzie i <laughs> niczego się nie boję.
<laughs> Więc tak mi się w głowie pozmieniało. Więc ja się czułam dobrze i bezpiecznie. Ponieważ od jakiegoś czasu mam tak, że mi bardzo wolno czas płynie i chociaż w tej chwili spędziłam tutaj dopiero dwie doby niecałe, a mam wrażenie, jakbym była co najmniej tydzień, więc ja się czuję tym pobytem już zaledwie dwudniowym taka bardzo nasycona chodzeniem, robię po dwadzieścia tysięcy kroków dziennie, ponieważ gdzie mogę, poruszam się pieszo, żeby sobie jak najwięcej zobaczyć. Raczej nie chadzam po jakichś muzeach wewnątrz, byłam tylko w jednym, ponieważ ja potrzebuję powietrza, ja potrzebuję nieba, słońca, palmy mnie cały czas zachwycają, więc mi po prostu przy tak krótkim pobycie jest trochę szkoda czasu na to, żeby bywać w muzeach. W tej chwili mnie to nie bardzo interesuje, wolę być na zewnątrz, więc, więc mi jest bardzo dobrze. Jeżeli mogłabym coś doradzić, jeżeli są osoby takie tutaj, może właśnie jakieś dziewczyny, które były wcześniej takie zasiedziałe jak ja, które nie miały powodów, okazji albo miały poczucie, że nie mają możliwości gdziekolwiek się wyrwać i chciałyby przyjechać do Palermo same, to uważam, że to jest bardzo dobry wybór, krótki lot, łatwo się tutaj dostać. Radę mam taką, żeby sobie jedynie wybrać nocleg blisko Palermo Centrale, tej stacji kolejowej i wtedy żadnego kłopotu nie ma, niezależnie od tego, o którą, o której godzinie przylecicie tutaj do Palermo. Około godzinki potrzebujecie, żeby się dostać z lotniska komunikacją miejską, autobusem lub pociągiem, ponieważ są dwie możliwości. Ja jechałam pociągiem i akurat w towarzystwie pary Polaków, bardzo mili ludzie. Natknęliśmy się zupełnie przez przypadek na lotnisku i, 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 i razem pokonaliśmy tę drogę i się na dworcu rozstaliśmy. Ja poszłam w swoim kierunku, a oni w stronę swojego hotelu. W każdym razie, no właśnie, warto mieć, warto, warto blisko mieć Palermo Centrale i uważam, że to jest bardzo dobra miejscówka, którą ja wybrałam, bo to jest zaledwie od dworca kilkaset metrów i potem bardzo łatwo wszędzie się dostać pieszo, znaczy wszędzie, no do, po centrum pochodzić sobie, tak, czy port zobaczyć, czy inne tam takie punkty, które zwykle są w przewodnikach wymieniane. E, więc ja starałam się gdzie tylko mogę chodzić pieszo i dopiero dzisiaj na plażę w Mondello pojechałam autobusem, ponieważ no pieszo to by było ponad dwie godziny, no to trochę po prostu dużo czasu, dwie godziny w jedną, w drugą, no to było dużo. Ja bardzo lubię chodzić, uwielbiam. I podejrzewam, że gdybym mogła tu spędzić więcej czasu, bo bym miała więcej czasu, to pewnie bym poszła sobie pieszo. Dla mnie to nie ma zupełnie żadnego problemu. Natomiast, no, natomiast z racji właśnie tego skróconego czasu Pojechałam autobusem, ale wracałam już i częściowo autobusem, a częściowo też pieszo, czterdzieści minut, bo ja uwielbiam chodzić po prostu, lubię chodzić, lubię eksplorować jakieś zakamarki, więc niepotrzebna mi była z drugiej strony oszczędność aż tak duża czasu, więc, więc tak to się poruszałam. Polecam. Kto się zasiedział w domu, żeby, żeby się ruszyć, żeby nabrać odwagi do zmian w życiu, <laughs> takich jakie ja nabrałam. Mam nadzieję, że to nie będzie moja ostatnia podróż samotna. Chciałabym robić kolejne wypady. Większą podróż planuję i tym razem planuję i to nie będzie spontan taki zupełny. Planuję w, w sierpniu, no ale jeżeli dojdzie, dojdzie do skutku, to w swoim czasie opowiem. Ale mam nadzieję, że jeszcze w międzyczasie gdzieś polecę. Więc pozdrawiam Was serdecznie jeszcze z Palermo. Mam nadzieję, że uda mi się przygotować ten film i opublikować, zanim stąd wylecę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.